No, samo słowo gender w pierwotnym języku angielskim oznaczało rodzaj gramatyczny, męski, żeński i nijaki. Przy czym zostało użyte w nowym znaczeniu jako kulturowe, społeczne znaczenie, rozumienie płci. Natomiast w tym kontekście słowo seks zarezerwowano do biologicznego rozumienia płci, związanego z cechami, z fizjologią naszego organizmu. Duński profesor prawa Glew powiedział, że jest absurdem, nonsensem legalizować homoseksualizm, a nie legalizować kazirodztwa. Ponieważ wszystkie argumenty, które przemawiają za homoseksualizmem, przemawiają też za kazirodztwem. Więc zasadniczym wyjaśnieniem, skąd się bierze gender, to jest stwierdzenie, że to jest teoria ateistów. To jest kolejna ateistyczna przede wszystkim teoria. Źródła tej teorii są ateistyczne, między innymi marksistowskie i neomarksistowskie. Główni koryfeusze tego systemu to są ateiści. To zresztą możemy obserwować, no tutaj nie mogę przytaczać całej historii gender, bo to wykładam semestrami na uczelni, ale to widzimy też w sferze publicznej. No zauważmy, kto najbardziej popiera gender? No najbardziej przekonani walczący ateiści w świecie polityki. Twój ruch, prawda, Palikot. Najbardziej taki fanatyczny ateista, zionący nienawiścią do Kościoła, także do wielu innych polityków, najbardziej popiera gender. Właśnie według powiedzenia, kto to jest ateista. To jest taki człowiek, który nie uznaje żadnego, absolutnie żadnego Boga, z jednym wyjątkiem siebie samego. Właśnie ateista bardzo szybko od odrzucenia prawdziwego Boga przechodzi do kultu samego siebie.